Czy siatka na krety w Waszym ogrodzie jest konieczna? Już Wam tłumaczę. Siatka na krety nie chroni nas jedynie przed kretami, ale też innymi gryzoniami, takimi jak na przykład nornica. Myślisz, że nie masz kretów i nie masz teraz tego problemu, ale jak zrobisz sobie taki piękny zielony trawnik, zaczniesz go podlewać, wtedy w glebie pojawią się robaczki. A te robaczki będą darmową stołówką dla Twojego kreta. Czy polecam siatkę na krety? Jak najbardziej. Mamy dwie szkoły montażu siatki na krety. Jedna to jest siedem osiem centymetrów poniżej trawnika. Zabezpiecza nas to przed kretami, ale nie chroni nas to przed nornicami. Druga szkoła to taka, jaką my stosujemy. Z racji tego, że zajmujemy się trawą w rolce, trawę w rolce układamy bezpośrednio na siatkę na krety. Teraz pewnie ktoś powie, że na tak wykonanym trawniku nie zrobimy aeracji. I zgodzę się z tym, ale ten trawnik nigdy nie będzie użytkowany intensywnie. Nigdy po tym trawniku nie będą jeździły wózki golfowe, ani nie będą rozgrywane mecze. Bo jest to trawnik rekreacyjny i aeracja nigdy nie będzie tu potrzebna. A wertykulacja? Grubość tej darni jest tak duża, że noże wertykulatora nie potną tej siatki. A przy tej metodzie na sam koniec należy trawę obficie podlać i zwałować.